Był taki okres, kiedy ten multitasking był wskazywany jako sposób radzenia sobie z problemami w środowisku pracy, robienie iluś rzeczy w tym samym czasie. Natomiast obecnie eksperci, którzy zajmują się właśnie funkcjonowaniem człowieka w środowisku pracy, zwracają uwagę na to, że to jednak nie tędy droga. To znaczy, że o wiele więcej korzyści dla efektywności pracy przynosi skupianie się na jednej konkretnej czynności. To znaczy umiejętność skupienia tej uwagi na tyle, na ile to jest możliwe, na tym, co robimy teraz, zakończanie danej czynności, nawet w sposób czasami rytualny, przez choćby zamknięcie komputera, a dopiero podjęcie kolejnych działań czy wyzwań. Że to branie sobie na głowę w tym samym momencie iluś zadań powoduje, że ta nasza uwaga jest na tyle rozproszona, że jest jej zbyt mało na to, żeby wykonać dane zadanie, jedno z tych wielu zadań z taką samą skutecznością. Myślę, że nie oszukujemy się, myśląc, że jeżeli wykonujemy ileś zadań jednocześnie, to wszystkie je wykonamy równie dobrze i będziemy mieli jakby szybciej sprawę z głowy. Myślę, że w ten sposób jest nam po prostu łatwiej myśleć. Wydaje mi się, że tempo życia współczesne jest tak duże, że czasami wydaje nam się, że jeżeli z tych 10 zadań, które mamy wykonać w ciągu dnia, 5 zrobimy równocześnie, to zostanie nam pół dnia na pozostałe zadania albo na odpoczynek. Ale niestety życie pokazuje, że możemy wykonać to 5 zadań w tym samym czasie, tylko że efektywność naszej pracy będzie na tyle obniżona, że być może efekty w konsekwencji takiego rozproszenia uwagi będą dla nas samych i dla naszych pracodawców niesatysfakcjonujące. W tym procesie, jakim jest rozładowywanie stresu cyfrowego, w ten proces muszą się zaangażować wszystkie trzy strony, zarówno pracownicy, zarówno menadżerowie, jak i pracodawcy. I tak jak pracownicy powinni rozumieć, na czym polega higiena czasu wolnego, w jaki sposób odpoczywać, żeby odpoczywać efektywnie, tak menadżerowie i pracodawcy powinni rozumieć, że zbytnie przytłaczanie pracownika obowiązkami i niejako wymuszanie na nim wykonywaniu iluś prac w tym samym czasie powoduje, że ta efektywność pracownika spada, ale spada nie tylko dlatego, że nie jest w stanie skupić uwagi wystarczająco na poszczególnych zadaniach, ale również dlatego, że pojawia się to nadmierne przemęczenie, które powoduje, że pracownik nie jest w stanie wykorzystać całego swojego potencjału. Stąd też z pewnością należy na ten temat mówić i należy wyjaśnić każdej ze stron, jaka jest jej rola w tym procesie i że jeżeli każdy z tych trzech jakby elementów, każdy z tych trzech członków procesu pracy będzie rozumiał, czego nie powinien robić, a w jakim zakresie powinien wspierać pozostałych, to myślę, że każdemu będzie się pracowało lepiej.